Kamińska Beata. Wpuść mnie. Dziecko drogie moje, jestem tutaj, by ci pomóc. Oddaję miłosierdzie moje. Tylko na dobrą drogę powróć. Znajdź dla mnie czas, proszę. To dla dobra twojego. Pełen wybaczenia dzban noszę. Dotknij tylko serca mego. Zrób malutką lukę w sercu swoim i wpuść mnie, bym cię uleczył. Jestem jedynym wybawieniem twoim. Spraw, by zły już ciebie nie dręczył. Zrób to teraz, nim będzie za późno. Posłuchaj w ciszy mego głosu, bym nie wołał na próżno. Nie zaprzepaść szansy od losu. Otwórz na rozszerz swoją duszę i pozwól mi działać. Zatwardziałości mury skruszę. Nauczę cię nową miłością kochać. Kamińska Beata. Wpuść.